Wyekwipujcie torty. Ogólnie, bo wiecie co, no problem dlaczego tym surwem? No bo na nim nie mam wbitego levela, a teraz wbiłem trochę, no to tortę odblokowałem, no i tak to wygląda. A ona nie ma żadnego sensownego skina, no to nic się nie da, nie da zrobić na razie.
Jak to nie? Jednego ma.
<laughs> Nie, no ale jakiś żenujący to był skin.
Pa. Tego.
No burak,
Ten jest jedyny okej.
Boże, to jest...
nie, no też jest żenujący, no
<laughs> To jest
<laughs>
daj...
najgorszy skin w tej grze.
No, dajcie spokój, no.
Właśnie o to w tym chodzi. O to w tym chodzi.
Jest mega żenujący już ten skin, to już, już szkoda gadać.
No ja z naszej czwórki wyglądam najlepiej w tym lobby.
E, no, to prawda, mega dobrze wyglądasz.
Dobra, ale grasz Kate, która jest jedną z bardziej
Patrz, jak mam włosy z motylkami.
No.
popularnych postaci.
I nawet jestem...
Dobra, lecimy, moi drodzy. Ech, S robimy chyba tego surwa. O, patrzcie, wszyscy wzięli tortę, ale farcik! Woo, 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 woo!
Ogólnie Bladii
Killer będzie tunelował, juhu! <laughs>
<laughs> Nie, no nie będzie tunelował.
Ej, większość, większość killerów to często cebularze i biorą punkty dla siebie albo nie biorą nic w ogóle.
Czemu miałby to... No, bo...
No albo nawet mapę wybiorą i tryhardują.
Mówisz, że tacy wie- większość tech jest? No to gałgany strasznie. Twisted Masquerade!
A i są super efekty.
Dobrze, że wszystkie...
Są super efekty dodali. Po
No, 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 śmiesznie jest.
Co dodali? Co dodali?
zrobieniu gena leczy, czasami masz narażenie, po zrobieniu gena leczy, szybkość dostajesz, inne dziwne rzeczy.
A, efekty, efekty genów dodali.
No jak, w sensie jest efekt jak wiesza, albo jak zrobicie gena co jakiś czas.
Mniej więcej, może tak skrócić to. I na początku teraz też dostaniesz efekt pewien.
Kurde, ale grubo.
Kseno jest.
Efekt wąchocki? Nieźle.
No, będziesz miał takie karty po lewej stronie. I teraz widzimy wszyscy swoje aury nawzajem.
Widzimy killera? Nie, killera też i on nas.
No faktycznie widzę.
No wszystkie nawzajem, no w sensie killera też.
No.
Dobra, to, to ej, ten może w rogu nie róbmy, zróbmy może tu w szaku, bo tu są blisko siebie.
Ale.
Właśnie, o właśnie, ten może zróbmy. No, dobry pomysł. Ej, dobra, poczekaj, bo ja w sumie, ja w sumie faktycznie nie wiem, o co chodzi, bo tu faktycznie jakaś karta wypadła i co, co ta karta znaczy?
To co, masz déjà vu i widzisz te geny?
No i to są po kolei karty, na przykład
Że widzieliśmy aurę killera, a on naszą. Przez chwilę.
O kurwa, czyli tu idzie.
Następne, po, jak zrobimy dwa geny albo będą dwa powieszenia, to rannych leczy, a e, uleczeni mają narażenie.
każdy dostaje narażenie.
Kurwa! Nie zdążyłem, a zrzuciłem paletę, jak debil. No trudno, zdarza się.
Tak mi się wydaje, że każdy narażenie dostaje, że to jest i jeden, i drugi efekt.
No w sumie. Kurwa, ale jak tego? Gdzie ty jesteś, Bladii?
No biegam sobie.
W autobusie.
Ej, jak on mnie przez samochód dziabnął? To nawet nie wiedziałem, że tak się da przez samochód. O kurde.
Oczywiście, że się da.
To chyba jakiś pro tego trafiłem. Ja cię kręcę, ale grubo.
Mm, fajny raz.
Ej, no dobra, jak dwa te karciane gówna zejdą, to co się potem dzieje?
No i jeszcze jeden, teraz jak zrobimy e, gena, albo
I green.
No.
on kogoś powiesi, to rannych leczy i wszyscy dostają narażenie. Ale jak będziesz ranny, to cię wyleczy, więc to jest okej.
A, no to fajne w sumie. Eee, tylko jedynie co, widzowie, wy tego nie widzicie, widzowie, bo zasłaniam kamerką. To nie lecz mnie chyba w takim razie, co nie? Nie ma sensu, jak się wyleczę.
No, w sensie, no w sumie Destro robi gena, to nie, idę od razu.
No, ale Luna jest u mnie na szaku.
A.
Bo on przyszedł do mnie tam, do tamtego mojego gena.
Nie to, zabierz wieżyczkę ogniową! Dobra.
Przytrzymać musisz?
E, Destro, chcesz to puść gena może?
Dobra.
Wiem, już puściłem i czekam na Paina.
O, teraz uleczyło.
Tak, teraz expose. Ups.
I co, i wszyscy mają exposa?
Tak.
Ta. Uleczyło, nie?
No, rannych uleczyło, no, no, no.
O, zabezpieczyło tego gena. Grub, głupio wyszło.
Ja idę po Lunę. A to na chwilę, więc zostań przy nim.
Dobra, i co, jakie następne to jest jakieś totemy, co to jest? Ujawnienie totemków?
Że będziemy widzieć totemy na niebiesko, podejdziesz, przytrzymasz E i dostajesz trzy tysiące więcej punktów.
O, fajne nawet. W każdym razie, widzowie, wy tego nie widzicie, bo zasłaniam kamerką. Musiałbym zmienić kamerkę w innym miejscu. A w prawym górnym coś się pojawiało? Pojawiało się też w prawym górnym coś, co nie?
Tylko punkty i dostajesz, ale to...
Jak coś to jest na mnie, co nie?
Ja leczę i
Punkty.
A sorry, nie wiedziałem,
O
dobra, już
że to robisz.
kurwa! Dobra, spoko, stuneluje mnie przecież tylko. <laughs>
A, tylko.
Ale peszek, grubo trochę wyszło.
Przypal mu dupsko tym turetem i będzie dobrze.
Teraz by się przydało to uleczenie.
Kurwa! Jaki?
A, no to fajnie, nawet nie mogłem przyjąć.
Dobra, no musiał mnie stunelować, takie zasady ma. Dobra, do toalety się doczołgam może. Chociaż będziesz musiał chyba ją spalić.
A to nic nie da.
A, nic nie da.
Nie, powi- nie powinienem był tego dostać.
Tak, bo jest, bo jest ten. On, no mówię, że on ma jakieś ten. Że co, że zbagowane? Z tymi paletami? Jak to było?
No, mniej więcej.
Dobra, dobra, no trudno.
W sensie, on może sobie automatycznie powiesić ciebie, jak czuje się zagrożony i nie można wtedy ocalić.
Idzie za mną na szaka.
Właśnie nie kumam tego bugu, o którym mówicie.
E, powiedzmy tak, e, killer ma umiejkę powieszenia na odległość, co nie?
Ma, taka jakaś umiejętność istnieje, tak?
No tak, istnieje teraz w trakcie eventu, tak.
Wyleczysz mnie? Albo ja sam się wyleczę ewentualnie.
Ule- A, dobra, to, to możesz się wyleczyć. I jeżeli jesteś pod paletą, no to trzeba w perfekcyjnym momencie, kiedy skończy mu się animacja, zestunować.
No.
Ale on wtedy już może automatycznie pojeździć na hak, przez to zaczyna animację wieszania i nie możesz tego przerwać.
No i chuj.
Dziwne.
No, dziwnie to działa, ale lepiej tego nie wyjaśnię chyba już.
Nic nie zrzuciłem na W Windowsa, go kręciłem, za rok będzie pain. Wiesza.
I co teraz?
U mnie nie było.
O, palą się faktycznie.
Nie było Pain Reza.
O.
No u mnie chyba też nie było, z tego co widziałam.
No to... Myślałem, że pójdzie do Paina. Podejdźcie sobie do totemu i zbierzcie punkty. Przy mnie jest dużo totemu, jakby ktoś chciał mnie zdjąć.
Teraz tam pójdę.
A ja już tam biegnę. Będę pierwsza.
Dla każdego starczy są trzy.
Dobra, to w sumie jak zdjąłem... W sumie jak już dostałem ten magiczny totem, to może sobie ten zdejm wezmę i go rozdupczę po prostu. Ten, ogólnie to, hmm, to muszę, będę musiał chyba kamerkę przestawić widzowie jednak na prawy górny, mimo że prawym górnym dostaje się punkty.
No, też może.
Ale kurde, no nie, wy nie widzicie tych specjalnych rzeczy.
Dobra, Luna, ty bierzesz ten za mną, a ja biorę tamten, to prawda.
No dobra.
U mnie jest killer. Eee, zrąbałem. Mogłem wcześniej zrzucić.
Albo będzie widział... Oj nie, niedobrze. Tu szafek nie ma.
E, I widzi tw- Luna twoją aurę, więc uważaj.
Tak nie piszemy, byczku.
Wiem, wiem, wiem. Pa.
Ciągle te geny się zabezpieczają, ja nie wiem, o co chodzi.
No bo miał tego perka, teraz już, już ma skończone, bo czwarty stack teraz na długo są. Ale no wieżyczki rozstawiam tutaj, żebyśmy mieli safe spota.
Widziałeś mnie, widziałeś.
No ale zaraz powinien zacząć schodzić, tak za siedem sekund.
Tutaj idealne i tu to.
O, cześć.
Kurwa, nie.
No, siedem sekund. Jak zrobimy tego gena, już nie będzie można tego temu.
Co to jest tryb cichy, który mam?
Nie słychać...
Że nie słychać cię wtedy.
Nie słychać dźwięku biegania, krzyczenia.
Kroków ani drzwi nie widać.
A, zdejmę cię.
Aha, patrz.
Chcesz? Dobra. Chodź. Wyleczyć cię od razu?
Krzak nie zrzucony, ja nie zrzuciłem, nie?
Może.
Okej, ale idzie za tobą. Nie idę dokręcić tego gena.
Leczu, leczu. Leczu, leczu, leczu. No. No i myk, wyleczony.
M jeden żałosne.
Co M jeden?
Że normalny atak zamiast ogonem. Ja tam się z niego śmieję.
A, kumam. Ej, co się teraz wydarzyło?
Nie zrzuciłem.
Znowu? Znowu te...
Teraz, yy, jak, teraz jak z- otworzysz skrzynkę, dostajesz pięć tysięcy punktów. I jeżeli skończy się ten licznik, wiesz, tam na karcie co się odlicza, to osoby w po okolicy skrzynek, y, jeśli chodzi o surwy, to krzyczą i mają spowolnienie o cztery sekundy, a killer dostaje stuna.
Dobra, rób to.
Coś takiego.
Krzak nadal stoi.
Ja pierdykam!
Ja zdejmę, y, ja zdejmę, ja zdejmę.
Pobieg...
Tam poleciał dalej za.
Ja z off the record spróbuję może skowerować i zrobić gena po prostu.
Na mainie są.
No, teraz jestem za mainem już.
Nie wiem, ale tu, żeby może kółko chciała zrobić, to wieżyczka.
A, jest coś takiego, że imprezową paletę można ustawić jeszcze, fajne.
Rób kółko na maina. Ja ci tu wieżyczkę postawiłem.
A imprezowa paleta jest wieczna?
Nawet chyba nie dobiegnę, no.
Usta... A, fajne.
Ja pierdolę.
O, wow.
<laughs>
Nice.
Ja próbowałem to przez dziurę, jakby się do ściany obrócił, ale no.
Nie, ten łeb był taki, że wiedziałem, gdzie strzelać, nie?
Się skłaniam tej wieżyczce.
No, on ma taką, taką krzywą mordę, że trudno jest trochę ustrzelić.
O, widzisz, wieżyczka oddała.
Nie odpuścisz mi, co?
Kurde, ja żadnego gena nie mogę zrobić, takie dymy tu są. Ja chyba mam zadanie na zrobienie gena, a żadnego nie mogę zrobić.
Nie, już tym razem nie.
Mm.
Ej, a cały czas, cały czas jest ten event ze skrzynkami, tak? Że teraz otworzę skrzynkę.
Nie, nie, już się, już się, sko- już się chyba skończył.
A, czyli to było tylko przez chwilę, he?
I wszystkie są otworzone. Tak, wszystkie się otworzyły teraz, te, które zostały nieotworzone. A następny event nic nie robi.
No niestety widzowie, zasłaniam wam te eventy, czego, co?
Następny event nic nie robi. Bo jest taki jeden.
A następny event nic nie robi, okej.
Tak, tak, tak.
Niestety widzowie, zasłaniam wam, ale tak bym zasłaniał punkty, generalnie nie ma dobrego wyjścia. Zawsze coś bym zasłaniał ogólnie, ale to chyba będziemy, to będę punkty wam zasłaniał, te, które się teraz po prawej ro- stronie się dzieją. Chyba mniej istotne, ile punktów zdobywam.
A, Agitation ma. Czyli przyspieszenie jak się na haku.
A czy coś?
No teraz głośniej go usłyszałem, jak podniósł. No nie, nieważne, może nie mieć, bo ten... Przecież on na czworaka ma mniejszy terror.
A, dobra, już jest złagodzony. Ja już go oswoiłem ogólnie. Taka zła. Znam sposoby. Ogólnie dzięki mojemu bawieniu się z nim to prawdopodobnie jeden z was może uciec.
Deadlock.
Czemu?
No bo zmarnowałem mu swój czas, jeszcze mnie puścił.
A, i puścił cię. To czemu cię puścił w sumie?
Nie wiadomo.
No bo ja się z nim dogadałem.
Tak, dogadałeś się z nim?
Przekupił go.
To sprytnie.
No ja znam język takich kosmitów. Nieraz gadałem z Abim, dzięki niemu wiem. Łap go!
Ale go wyminąłem, ja pierdzielę. Na tym cichym bieganiu. Quiet mode, a nie, biegnie dalej za mną.
Ej, w ogóle jak zobaczyć, jakie zadania mamy, te zadania, bo wziąłem sobie, bo nie pamiętam.
Nie wiem, ale pierwsze to było chyba po prostu...
To nie zobaczysz, dopóki nawet nie zobaczysz, dopóki nie zrobisz.
Coś tam napraw generatory chyba, co nie?
Pewnie na, gen na geny chyba było pierwsze zadanie.
Tak, tylko nie pamiętam, czy tam był jeden, czy były trzy?
Na trzy chyba. Z tego co pamiętam, to
Trzy. Ale
Ja gena zostawię dziewięć
trzy.
napraw, czy łącznie napraw?
dziewięć, żeby Bladiemu nie zablokowało, stoję przy genie na dziewięć dziewięć, nie?
Nie wiem.
Na mainie.
Ale to... A, no to dobra. No to ja już mam po sześćdziesiąt.
No wiem, wi- widzę ile masz na chadzie, ale ogólnie to ja nie wiem, czy on nas wypuści, bo niby go oswoiłem, ale wiesz, więc lepiej to tak rozegrać, żeby ktoś faktycznie uciekł.
A, no tak. Ale co, a jak zrobimy równocześnie na dziewięć dziewięć to się uda, czy to nie, nie, nie jest fizycznie?
No może, ale wątpię.
Może, ale trudno by było.
Lepiej, żebym ja zrobił, w sensie żebyś ty, nie, żebym ja zrobił, a twój jest na daleko, bo mój jest na mainie. I żebyś poczekał przy nim po prostu.
Tak, tak, to, to ty zrób, to ty wtedy zrób, to ja będę miał na dziewięć dziewięć. No i tyle, no.
Ja go gonię teraz do końca mojego życia.
I poczekasz przy nim.
Taki jest plan. Ale mnie nie zostawi.
Dobra, tak jak będę miał blisko, to dokończ ten.
No wiem, wiem.
Tak, zablokował się.
Remember when? Oh, no, that wasn't you.
Mocno jest zrobione, ale ile, jak długo jest ta blokada?
<laughs>
No trochę jest, trzydzieści czterdzieści sekund.
trzydzieści sekund?
Kurwa.
Nie, dwadzieścia, zmieni na mniej przecież.
Ja, dobra, ja już czekam za, przy bramie, więc rób go od razu.
No, ja czekam, jak zejdzie. Ty go gonisz, powiedz, jak go zgubisz, Dedestru.
Zastanowię się.
A to jest twój tutaj.
Czekaj, biorę wieżyczkę.
Muszę tu blokowane no.
Nie, nie wierzę, że ja to zrobiłem. Jakim cudem to zadziałało w ogóle?
Możesz kończyć tego gena, nie?
O, już mogę kończyć. Dobra, to ty otwierasz, to ja jedną, a...
Ja bramę przy szaku.
A to ja drugą otworzę w takim razie.
No, przy mojej jest wieżyczka.
Kurde, czy ja dobiegnę do którejkolwiek?
Przy Bladiego też jest wieżyczka.
Otwieram. Tak, tylko że ona nie jest aż tak blisko, ale jest wieżyczka. W sensie ona trochę dalej była postawiona, bo ona była przed genem jakby. No ale teoretycznie może pomóc ta wieżyczka. sześćdziesiąt. O kurwa. On idzie do mnie.
To biegnij do mojej. Biegnij do mojej.
No ja do twojej biegnę teraz.
Tu jest wieżyczka.
Dobra, biegnę do twojej.
To Bladii gdzie? Koło szaka, nie?
E, Bladii na autobusie był.
O kurwa, ale akcja, walu mnie.
A, to wylecz mnie.
Raz. Nie wiem, czy dam radę.
Biegnę teraz na prosto już widzisz.
Dobra, nie, nie damy, damy radę, nie?
Nie, nie dam rady, chyba że...
Dobra, dobra. O. Dobra, trudno. Ktoś umrze.
Tu jest wieżyczka.
Oślepiony?
Kurwa, nie! Dobra, trudno, trudno!
Oślepiłem go też.
Nie, chciałem, ale poczekaj, wyciągać może.
Tak, udało się! Jest! Wyczołgałem się!
Ej, my mu zrobiliśmy, my mu zrobiliśmy double blinda, nie? Bo to są punkty.
No.
No, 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 no.
Co zrobiliście mu? Blinda?
W dwójkę go oślepiliśmy w tym samym czasie.
O, fajne. Udało się. A, jednak trzech generatorów.
A zobacz moją latarkę, nie?
No ładnie, ładnie.
<laughs> Na oślepienie kurewsko.
Dobrze wyszło.
A jak chcesz na najdłuższe oślepianie, to bierz sobie tą różową żarówkę.
A i tak, ale i tak dużo punktów dostał, więc o czym on w ogóle gada? Ej, a skąd macie takie fajne awatary?
Ale wiesz co, to inaczej pokazuję.
To, to gdzie to się odblokowuje te wszystkie awatarki, co teraz macie?
Za punkty z eventu ja odblokowałem na przykład.
Tak? Fajne, fajne.
Ja mam z chińskie, chińskiego Nowego Roku
Ale z tego eventu?
Ta.
chyba.
Fajne, fajne. No, kurde, dobry, dobry meczyk był, moi widzowie, no. Kategoria do zmiany? Ach, kategorię nie zmieniłem, już zmieniam, widzowie.
Nie no, przecież dużo tutaj rozmawiamy, nie rozumiem, o czym ludzie mówią.
Ja też nie wiem, o co chodzi, no ale...
A co mówili?
Nie, że rozmowy była kategoria i że po prostu i tak dużo gadamy.
A.
Dobra. No to co? Dobrze.
No, prawda jest taka, że uciekliśmy do tego, że go swoiłem.
Dobrze. Tak, no to nikt w to nie wątpi, byczku.
<laughs>
Nikt w to w ogóle...
Właśnie dla mnie dziwne, że w trójkę tak tam pozwolili nagle uciec, teoretycznie.
Dobra. Ale wiecie co? Faktycznie ze względu...
Wydaje mi się, że planował tylko mi, ale się zajebał trochę w akcji.
Ze względu na to, że faktycznie się pojawiają te karty, to zmienimy kamerkę jednak na tą stronę.
No.
No i zobaczymy. Może... Będę zasłaniał co prawda punkty, widzowie. No ale jakoś to chyba przeżyjecie, co nie? Dobra, tylko kurde, no jakbym zmienił postać, no to mu mam jeszcze parę postać do wyekspienia, ale kurczę, musiałbym torcik odblokować jakiś. Ale nie, no to nie zdążę chyba. W sensie torcik torcikiem, ale jeszcze musiałbym builda szybko skręcić. Chociaż, o! Prędkość... Co to?
dziesięć sekund.
Sprint. Dobra, nie, nie, bo ja sobie przypomniałem, że przecież wiesz co Destru jest?
Zmieniaj postać.
Jeszcze nie zrobiłem osiągnięcia leczenia się w piwnicy.
No leczenie się w piwnicy. A, osiągnięcie nie zrobiłeś.
Kurde, no przecież, to muszę się jeszcze w piwnicy poleczyć parę razy.
Wziąłeś torcik?
Zapomniałem o tym. Yy, kurwa, jest stop! Nie wziąłem.
<laughs>
Zapomniałem, przepraszam.
Mówiłem ci trzy razy.
Bladi.
O wow.
Mówiłeś, a się nie skupiłem, przepraszam. Nie wziąłem torcika. Nie, coś, coś nie wziąłem, nic chyba kurwa nie wziąłem, jak debil.
No chyba nic.
Ach, jak debil, przepraszam. Ajajaj, no tak, tak, tak się...
I teraz nie będziesz widzieć tych zaproszeń.
Czego nie będę widzieć?
Zaproszeń.
Zaproszeń tych, co się podnosi, żeby umiejętności tym mieć.
Ja cię kręcę, co za gałgaństwo.
W sensie, nie no ci się podświetlały z iluś tam metrów dodatkowo, ale znaleźć możesz i podnieść.
Kumam. Kumam. Ajajaj, ale przypał wyszedł straszny. Straszny przypał, no trudno.
Lepszej mapy nie mogę trafić.
Idziemy killera, e, spirytka?
Eee, Spirit?
Ej, my mamy tryb
Spirytka.
Undying.
cichy na nią. Mamy tryb cichy.
No właśnie też grałem.
Używajcie tego.
O co chodzi, tryb cichy?
No, że nie słyszymy, nie słyszę naszych krzyków wtedy.
No to, co mówiłeś pod Q, yy, że no właśnie, że jak ona ma tą umiejętność, że nie widzi nas, tylko widzi sketchmarki, to ona nie widzi e, krwi i wtedy nas nie słyszy.
A, no ale to jak się teleportuje, tak?
No tak, tak.
No, no, a to jest kontra na nią.
O kurwa, idzie tu.
W ogóle bardziej opłaca się grać killerem pod punkty, tak mi się wydaje.
No, takim Wraithem jak grałem, to dużo punktów wziąłem.
Walła mnie! No to zaraz będę leżał.
Ja grałem Huntreską, to miałem też trzysta tysięcy jakieś.
Całe życie.
Wiem, że coś się tu pali.
Tyrta.
No niestety ja najlepszy na, na tą gałganicę to no nie jestem, muszę przyznać.
Undying padł, jeszcze jeden może być.
No.
Lina.
W ogóle widzowie, nie za głośna jest ta gra, tak z ciekawości? Chyba jest git, jest widzowie, jak czujecie? Nie no, już zmieniłem kategorię. No dziękuję. Le- leczysz mnie? Leczysz mnie?
Pamiętaj, jak coś tryb cichy.
Ja nie mam, bo muszę zebrać zaproszenie, żeby mieć tryb cichy.
Wiem, ale jak będziesz miał. Tak cię będzie goniła, jak będziesz ranny, to tryb cichy odda.
Dobra.
Jeszcze niech ma czerwony addon, że nie widzi sketchmarków też w ogóle.
Nie, to by sama się udupiła tam. No mnie zgubiła.
Tak.
Potem może być na zewnątrz, mi się wydaje.
A co, ma jakiś totemik?
E, miała Undyinga i ma ruinę jeszcze.
No to podświetlą się totemy niedługo.
Ale heksy, heksów nie widać.
Nie, to nie.
Heksy się nie świetlą, a.
Jak się nie podświetlają właśnie.
A, no dobra.
Ale to nie, to nawet nie jest na podświetlenie totemów, event, tylko to, że leczy i daje narażenie. Że jesteś na hita.
A no, jak zrobimy gena albo teraz będzie powieszenie, to wyleczy. I narażenie.
Ale to jest tylko pierwsze powieszenie danej osoby. Też warto wspomnieć.
No, no wiem. No ale ogólnie to można tam jakoś zagrać pod to, nie? Żeby przyjąć hita na adrenalinę taką.
No, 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 ale no w sumie jeszcze tak nie robiłem, też można spróbować.
To nawet wstajesz z ziemi, ja raz wstałem właśnie i miałem takie aha.
Jedna z...
Działa.
No. O nie, Luna się powi- bawić, zabawia się z tym bydlaczką.
Też też Luna się powiesiła.
No, chciałem powiedzieć, że Luna się zabawia z tą gałganicą. To chciałem powiedzieć, tam powieszonko, zaraz ją powiesi na haku. Co najwyżej.
Aha. Ale genraszerzy.
Jeszcze nie, jeszcze muszę poczekać chwilę.
Nieprawda, bo nie zdążę.
Genraszerzy? Nie, no nie przesadzaj, jacy genraszerzy? Destru przestał na przykład zgenraszować.
Ja robię na dworze. Luna, złap gena Destra, jak goni.
Ta, zab...
Nie, nie róbcie przez chwilę, dajcie mi chwilę, żebym mógł odbiec. A dobra. A można, bo bałem się, że dostanę one shota po prostu.
Dobrze, że mamy takiego pro playera jak Dedestra. To S-Playing to się nazywa. Dedestro, nie wiem czy wiecie, jest najlepszym graczem w D B D ogólnie.
Zgubiła mnie.
O kurwa, przepraszam. Ale w sumie dobrze, Luna się wyleczyła przynajmniej.
A dla mnie git, bo mnie zgubiła.
No, mnie goni.
No, tak trochę się pospieszyłem, co prawda, ale... Ale mo...
Nie no, a trochę mi brakuje do najlepszego gracza.
Nie, no przecież jesteś the best of the player, byczku. Ty to robisz siupurupu.
Ta, the best of hunters normalnie.
No. Siupurupu robisz yellow melo.
Słuchaj, Destru, ja się zgadzam z Bladim.
Dobra, co z tym genem na midzie?
Nie, a ja się nie zgadzam.
Zrobiony?
A Beka zeskoczyła na dół na fejzie, a ja nie zeskoczyłem.
Chyba jeszcze nie.
A ja nie zeskoczyłem, nie? <laughs> Ograłem ją.
Gdzie niby ją tak ograli, że ona skoczyła, to nie?
No tu na tym stół. O, na zeskoku, kumasz. Ona na fejzie zeskoczyła, bo myślała, że ja
Okej, dobra, rozumiem. A, na fejzie, dobra,
Ale żeś ją,
poszedłem.
dlatego.
ale ją ładnie zrobiłeś. Ej, dobra, kurwa. A co jest? Następny to jest skrzynkowanko, tak? Następny ten event.
E, tak.
O, to znalazłem skrzynkę.
Dawaj ktoś gena na środku, bo mi się regresuje, było go dużo.
Dobra, biegnę.
O kurwa.
Tylko myślałem, że znajdę ten totem, ale jakoś nie jestem w stanie.
Też go szukam.
Jest połowa tego gena.
O, świecący totem znalazłem. Rozdupczyć?
Oczywiście.
Tak.
Tak.
A, tak myślałem, że tam mógł być.
No dobra, to rozdupczam w takim razie.
Kurwo, szmata se enduring tego dała, bo się na biało podświetliła. Chuj z moim Champion of Lightem.
A, na fake palecie.
Nie, na normalnej.
Dobra, rozdupczyłem coś.
Ruinka.
No i dobrze, ruiny nie ma teraz już.
O.
Ktoś idzie cię zdjąć do destru? Znaczy A
Nie, bo to
Nie wiszę.
T M-ku?
nie Destro.
Już na stronie wisi.
Nie.
Kurwa, dobra, ja zdejmę.
Ty musisz.
Ja robię jedynkę, to na razie sobie ruszam stąd.
Nie no, to jesteś obok. I jak nie wyleczysz, to masz skrzyneczkę za pięć tysięcy punktów tutaj.
O, fajnie. To wyleczę cię, nie ruszaj się.
Ale ją spowolniłem.
Chyba zdążę, co nie? Kurwa, nie wiem, czy zdążę.
No ona goni Destra.
Ale skrzynkę czy zdążę zrobić?
Nie, zgubiła mnie. W sensie ograłem ją.
E, tak, bo musi Lena, e, Lena, Luna <laughs> zrobić gen.
Ograłem ją ogólnie. I to tak pięknie.
Ale to zaraz zejdzie.
No ale nie zejdzie, on zdąży otworzyć, zanim on zrobi gena.
Zajdzie. Nie, nie zdążycie. Teraz krzykniecie.
Jak zejdzie?
No i nie zdążyłem chyba, co nie?
A, ale żałosne.
I otworzyła mi się skrzynka, o co chodzi?
No bo automatycznie się otwiera po tym.
O nie! To nie zdążyłem jednak.
O nie, on tu jest.
Ja mam jeszcze off the record, więc taka z niej.
Co to jest? Rusz się, bo zginiesz?
Ha, speed, <laughs> nara!
Nieoficjalnie. Chyba że chodzi ci, że event. No to duża prędkość.
Speed.
Rusz się, bo zginiesz? Nie rozumiem, co to jest?
No biegniesz, kurwa, z prędkością światła, killer też.
A, że szybko biegnę, a ona też ten?
Tak, ona też.
Tak.
Ona nawet szybciej.
No dobra.
Ha, beka, wcisnąłem W.
Robię na dole w rogu mapy gena jak coś.
A ja robię gdzieś na piętrze, jak coś. Ile można mieć tych zaproszeń w ręce?
Dwa.
O, fajnie.
Champion of Light, nara!
Weź, ja mam Champion of Lighta i Chemical Trapa, więc to ja w ogóle mam śmieszną zabawę z nimi.
A ją zrobiłem.
No ten Quiet Mode jest zajebistym. Nie wiem, wyminąłem już tak z pięć razy chyba.
Zostawiła mnie. Zostawiła mnie, bo widziała, że co chwilę odpalam ten quiet mode.
A to może jak cię goni też można?
Ona ogólnie chyba ma ten czerwony addon, bo jest szybka, a poza tym takie błędy popełnia, że na koszmarkach jakby widziała, to raczej ciężko. Więc nie wiem, czemu sobie aż tak przejebała.
Kurde.
Dobra, tego to się nie spodziewałam.
Złapała. No dlatego ja i słyszałem, że tu się teleportuje i
Myślałem,
Ale myślałam, że ona była
spierdzieliłem.
że do mnie się teleportuje.
na dole.
No nie, nie, no była na górze ewidentnie, słychać było. I użyłem...
E, jak zrobisz gena, to nas wyleczy.
Jak co?
Jak zrobi ktoś gena, to nas wyleczy.
A, to zrób destrugenom.
Ale będzie narażenie.
Ja jestem przy bramie. Ale zdejmijcie Lunę, bo jej nie wyleczy.
Dobra, idę. Tylko muszę tam...
Ona jest na razie tutaj.
To czekaj. To na dziewięć dziewięć gena i jak on zdejmie Lunę, to wtedy.
No na dziewięć dziewięć zrobię, no no wiem. Tak samo pomyślałem.
Tylko jak tam wejść na górę, bo ja się debil jestem. Jak tam się wchodzi?
No i stoi na razie przy mnie, teraz będzie się gdzieś tepać.
Podami.
O kurwa.
No spowolnienie straszne. I oślepienie. <laughs> Ona nie może się ruszyć.
A, zrób tego gena.
Nie mogę. Jest na mnie.
To ja zrobię.
A. Mm. Ktoś Lunę zdejmie?
Idę Lunę zdjąć.
Ja bramę otwieram. Po drugiej stronie od Luny bramę.
A, Enduring odpaliła sobie. Jestem martwy.
No.
Enduring? A.
No, że krótszy stun, była fejkowa
Dobra, chodź.
Ja się po prostu wyleczę.
paleta akurat i nie byłem w stanie nic zrobić przez to.
Na Nurskę to leczenie oddaje, nie? I ten speed.
No, no, Nurska ten, bo Nurska wtedy nie może się tepać.
Dobra, brama full i idę po deskę.
No jest na bramy tak naprawdę, więc...
Uuu, brama do...
Brama full, bo ona wtedy nie może powieszać zaproszenia i nie może używać.
Ale my też.
No tak, ale...
Ale kiedy nie może używać teraz?
No ona nie może teraz, wiesz, powiesić automatycznie tak jakby.
A, no to chuj. Zdejmie ktoś Destra, bo ona jest na mnie.
A, kumam. Dobra, idę.
Ja się musiałam wyleczyć.
Ale Bladii na cie-, wy na siebie biegniecie zaraz.
A, już teraz poszła.
Jest, jest pod hakiem, jest pod hakiem. No ona schodzi dopiero po schodach tutaj.
E, dobra, jest tu ktoś jeszcze?
No ja.
Bo... Bo ja...
No ona już jest obok. To ona mnie zdejmuje.
Ja dawaj, dawaj, zdejmuj, zdejmuj, jest na mnie, jest na mnie. Jaki to dostaję?
Dawaj, nie w tą stronę jest brama jak coś. To jest drugą.
Jak to nie? A ja rzeczywiście, dobra, to wyleczcie. A, nieważne, dostałem strzykawkę.
Ale, ale zjebała, że poszła na mnie.
Mówiłem. Totalnie mogliście nie w tym kierunku, gałganki.
Ta, ale tam był killer. Więc no, i tak, i tak źle, i tak niedobrze by było.
No, no, pewnie coś w tym jest.
Wylecz.
Nie zdążyłem. Nie, w drugą stronę.
Nie ruszaj się.
O tak, to jest to, ale została ograna.
Nie, nie, nie. Ona ta, chciała nas wypchać i...
O nie, dobra, to było złe.
I kurwa, czekaj.
Gerard.
Dobra, elegancko. No i proszę państwa.
Myślałem, że mi Luna odda okno, jako że ma osłonkę jeszcze. Ale i tak zdążyłem.
A, bo tu są te jakieś po, pozłacane, te pozłacane gadżety i to można dodatkowo coś kupować tak za to, tak?
E, tak, tak, te maski wszystkie karnawałowe, coś takiego.
Tak, nie kupić.
Dobra, a gdzie to się kupuje? W którym...
Bez perków najgorzej.
E, po lewej stronie masz taką zakładkę specjalną eventową.
Kolekcja? To jest to? Nie.
Trzecia od dołu, taki, ten trzeci od dołu kwadrat.
I?
W, jak w lobby stoisz sobie normalnie.
A w lobby, poczekaj, bo jestem debil. Byłem na zadaniu i nie wziąłem zadania swoją drogą. Yy, to może...
Bladii, ty zrobiłeś gena jednego w tym meczu, tak?
Tak, zrobiłem, zrobiłem.
No to masz plus jeden do osiągnięcia. Bo jest osiągnięcie, nie wiem, czy ty je masz jeszcze nie. Ale jeśli nie, to jest osiągnięcie, żeby uciec bez perków, robiąc odpowiednik jednego gena osiem razy.
Ale ja miałem perki.
Nie. To mi pokazywało, że grałeś bez perków.
Pod koniec meczu pokazywało, że bez byłeś niby.
No właśnie.
Ale grałem z perkami. Natomiast i tak tego osiągnięcia już dawno zrobiłem.
To błąd jakiś.
To już dawno zrobiłem. Dobra, które to jest? Wynaturzona maskarada? A, jest, faktycznie. To jest to?
Ale brzydkie są według mnie te maski, tak, to jest to.
A jest moment, będę jak coś.
No dobra, i... A, i to faktycznie się kupuje za coś. I co to jest? O, przejść do tomu wydarzenia? A, są tomu wydarzeń, albo się za to kupuje. No, takie bez szału, szczerze mówiąc.
No mi też się nie podobają jakoś, w sensie...
Tylko tyle? A, a ten, a jak kupiłeś?
Okej, tyle.
Ale można kupić? Eee, ten, jak to się nazywa? A, można maska tego Dwighta kupić. Okej, widzę. Można, można. Co to jest? Dostępne odblokuj w tomie? A co to jest, kurwa? Dostępne w zestawie? Nie wiem, co to jest. No, jak błyszcząca rzeź?
Nie, że za zadania to będzie, to za, za zadanie to po prostu.
A broń jakaś. Kurde, ciekawe.
No, broń do zabójcy, do unknowna tamtego.
Dobra, widzę, widzę. Dobra, wziąłem to. Yy, poczekajcie, wezmę torcik, żebym nie zapomniał. O, teraz już będę miał torcik. Dobra. No i pięknie.